Cześć, nazywam się Iwona Borawska. Na co dzień rozwijam dwie firmy: HireWise, agencję pracy specjalizującą się w rekrutacji do sprzedaży i marketingu, a także Sellwise, gdzie wraz z grupą konsultantów usprawniamy sprzedaż i marketing B dwa B u naszych klientów. Jestem founderką, mentorką, konsultantką, a także headhunterką. Przede wszystkim jednak jestem wielką pasjonatką sprzedaży i H R-ów. A tu w podcaście Budowanie skutecznych zespołów dzielę się z Tobą wiedzą i doświadczeniem, konkretnymi narzędziami pomocnymi przy rozwoju działów handlowych. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Odcinek pięćdziesiąty drugi. Jak zmotywować zespół po porażce? Dziś postanowiłam zmierzyć się z tematem porażki, a może nie tyle samej porażki, tylko tym, co my, menadżerowie, możemy z nią zrobić, aby zespołowi na nowo chciało się chcieć. Dzisiejszy odcinek to garść wskazówek i konkretnych narzędzi dla menadżerów, co mogą zrobić, jeśli nie ma szans na realizację założonych celów. Zapraszam. Kochani, dzisiaj zaczniemy nietypowo, bo na sportowo. Ten, tą datę, którą zaraz podam, chyba wszyscy fani piłki nożnej doskonale znają. osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Starcie gigantów. Chyba najlepszy finał Mistrzostw Świata piłki nożnej, jaki widziałam. No ale może być też tak, że po prostu za krótko żyję. Kiedy drużyna Didiera Deschamps schodziła na przerwę, było dwa do zera. No i niestety ten wynik był pozytywny dla Argentyny. Umówmy się, to chyba dla Francuzów nie była zbyt komfortowa sytuacja. Początek drugiej połowy był lekko nudnawy, to też wszyscy pamiętamy. I tak mniej więcej do osiemdziesiątej minuty wciąż było dwa do zera. osiemdziesiąt minut ciężkiej aktywności fizycznej na oczach całego świata i wiecie, na wysokim poziomie stresu i emocji. Spodziewam się, że zmęczenie musiało sięgać zenitu i takie fizyczne i psychiczne. Co się musiało w głowie Francuzów zadziać, że oni w osiemdziesiątej minucie ruszyli na bramkę argentyńską i zakończyli mecz trzy do trzech. Dobra, wiem o tym, że przegrali cztery dwa w karnych, ale trzeba przyznać, że to był kawał pięknego meczu, a trójkolorowi pokazali klasę godną wicemistrzów świata. Natomiast w tym meczu warty poza samą cudną grą Francuzów, no i oczywiście Argentyńczyków, jest kunszt trenerski Deschampa. Jego drużyna dostaje dwa zero. Wiecie, on, co on musiał zrobić i w jaki sposób on musiał pracować ze swoją drużyną, że potrafił zmotywować chłopaków. Co on musiał powiedzieć im w przerwie meczu, że oni mając dwa do zera i potem po słabej po słabym początku drugiej połowy potrafili mimo cholernego zmęczenia podnieść się i pokazać na końcówce meczu taką klasę. Naprawdę genialne. No a teraz spójrzmy na statystycznego menadżera sprzedaży. Wiecie, jest trzy czwarte miesiąca, a zespół zrobił dwadzieścia procent wyników. Co też tam się w tym zespole dzieje? Ja widziałam różne sytuacje. Sytuacja pierwsza: obniżanie poczucia własnej wartości i wzbudzanie poczucia winy. To chyba taki mechanizm ćwiczony w nas od dziecka. Wiecie, jak się nie udaje, to kretyn, debil i tak dalej. Przypomina mi się taka śmieszna historia, jak mój syn był w pierwszej klasie podstawówki, zamarzył o tym, żeby wziąć udział w turnieju ping-ponga. No i jak zamarzył, to poszliśmy, a co mieliśmy innego zrobić? No i dobra, wiecie, może i przegrał obydwa sety, ale trzeba przyznać, że nie było tak źle, jeden punkt zdobył. No i wszyscy tatusiowie obecni na tym turnieju patrzyli na mnie jak na takie dziwadło, ponieważ wychodziliśmy z sali w poczuciu zwycięstwa. Słuchajcie, przyszedł, spróbował, było fajnie, wyszedł szczęśliwy, jeden punkt zdobyty. Natomiast co robili pozostali, nawet mimo zwycięstwa albo dużo lepszych e, przegranych? Wiecie, ja nagrywam ten podcast przed godziną dwudziestą drugą, wy pewnie przed dwudziestą drugą go odsłuchujecie, chyba że dacie mi znać, że jest inaczej. E, więc nie będę wam cytować tego, co się działo na sali gimnastycznej, ale dokładnie to obserwuję w wielu firmach. Ataki, oceny, wyzwiska, bo wiecie, ten głupi handlowiec nie dowozi, nie? To jest strasznie smutna rzeczywistość wielu organizacji. Takie wpędzanie w poczucie winy i w jakiś taki niefajny sposób atakowanie, ciężko jest powiedzieć, że był w stanie zmotywować, dlatego że człowiek zgodnie z badaniami e, wtedy zaczyna się koncentrować na tym wszystkim, co jest w nim złe, a nie szuka w sobie żadnych wartości, nie szuka w sobie żadnych mocnych stron, które będą w stanie go podnieść mimo tej porażki. Druga postawa menedżerska, z którą także często się spotykam, to jest taka ucieczka przed konfrontacją. No bo wiecie, skoro jest menadżer, który wie, że się nie uda, ale nie ma pomysłu, co on ma powiedzieć swojemu zespołowi, no to co robi? No po prostu zwiewa.
Jeżeli wynik nie daje szans na realizację celów, to wielu menadżerów najzwyczajniej na świecie zajmuje się wieloma innymi ważnymi rzeczami. Tak ważne są te rzeczy, że nie mają czasu na pracę ze swoim zespołem, na to, żeby być z tym zespołem właśnie w takich sytuacjach. I to naprawdę nie chodzi o to, żeby stać i użalać się, czy też głaskać po głowie. Nie, to chodzi o znalezienie rozwiązania. Właśnie wtedy menadżer jest najbardziej potrzebny. Wielu menadżerów najzwyczajniej na świecie nie rozmawia ze swoim zespołem, podejmuje się wielu innych zadań. Bardzo często, bo ja z takimi menadżerami rozmawiam, powodem tego, że uciekają, jest to, że są strasznie sfrustrowani i mają tak wysoki poziom emocji, że boją się, że wobec zespołu po prostu się uleje. Trzeci obrazek, z którym również mam często do czynienia, to jest nic się nie stało. Wiecie, taki menadżer odpala najsłynniejszy hymn świata, zespole nic się nie stało, już za cztery lata Polska będzie mistrzem świata. To też nie jest zbyt fortunne podejście. No bo wiecie, porażka to jest takie bardzo dobre źródło nauki. Zamiast zamiatać ją pod dywan, warto wyciągnąć ją na stół, podłożyć pod mikroskop i zacząć analizować, co my też tam zdziałaliśmy, w którym momencie co nie pykło, gdzie nie udał się proces, w którym momencie zrobione zostało coś, co niekoniecznie wywołało dobry, pozytywny efekt. Jeżeli temu się nie przyjrzymy, no to ciężko jest coś naprawiać, no bo nie wiemy co. Do tego warto dodać jeszcze jedną kwestię. To jest bardzo ważne pytanie. Skąd do cholery wziął się ten cel? I wiecie, ja mam bardzo często takie wrażenie, że wiele firm nadaje zespołom cele, które nie, nie dość, że są nieprzetestowane, nie są w żaden sposób zwalidowane, to jeszcze są po prostu spod czapy, takie przestrzelone. To trochę wygląda tak, że wyciągnęliśmy jakąś liczbę spod lewego palca i niech się dzieje, bo wiecie, u nas w firmie to jest taka polityka wrzucania na głęboką wodę i jak handlowiec jest dobry, to wypłynie. Guzik, prawda. Po pierwsze, to jest bardzo niebezpieczne, no bo jeżeli idziesz na pierwszy trening na siłownię, to nie dostajesz od razu napakowanej sztangi po pięćdziesiąt kilo z każdej strony, bo oczywiście są tacy, którzy to dźwigną, ale jest duże prawdopodobieństwo, że ty sobie zrobisz kontuzję. Jak przychodzisz na dietę, to nie robisz tego radykalnie z dnia na dzień, bo to jest zbyt duży wstrząs i szok dla organizmu. Jest duże ryzyko, że stracisz włosy. A jak kupujesz nową maszynę na produkcję, to też nie puszczasz na nią pełnej pary i nie robisz na niej najważniejszego zlecenia, jakiegoś super dużego, tylko najpierw walidujesz i testujesz, jak pracować z tą maszyną, jak pracować z materiałem na tej maszynie, jak zespół pracuje na tej, na tej maszynie.
To do diabła, dlaczego wchodząc na nowy rynek albo wpuszczając nowy produkt, wieszasz poprzeczkę tak wysoko, że zespół jej nawet nie widzi? To jest słabe. Warto jest oczywiście zacząć od celów, które z jednej strony będą motywować, a z drugiej strony będą w jakiś sposób możliwe do realizacji. I ja lubię taki cel, który się nazywa, uwaga, do obserwacji. Komunikuję wtedy zespołowi, że słuchajcie, potrzebujemy to przetestować miesiąc, dwa, trzy. Potrzebujemy sprawdzić, w jaki sposób będzie zachowywać się ten cel wobec naszej pracy, wobec naszych nowych procesów, wobec naszej nowej maszyny, wobec naszej nowej grupy klientów i tak dalej, i tak dalej. No dobra, ale obiecałam narzędzia. Więc zanim przyjrzymy się ma- narzędziom, jakie ma menadżer, warto spojrzeć na zespół sprzedażowy i zastanowić się nad tym, co tak naprawdę powoduje, że ten zespół jemu się chce. Nitin Nohria jest współautorem takiej teorii motywacji, która oparta jest o nasze potrzeby emocjonalne i wyróżnia cztery grupy takich potrzeb. Pierwszą jest potrzeba zdobywania i ona dotyczy pozyskiwania dóbr, zarówno materialnych, jak i niematerialnych, bo handlowcy lubią premie, wiecie o tym. Handlowcy lubią też dobre samochody, lubią sprzedawać fajne markowe rozwiązania i lubią jeździć do fajnych organizacji. Lubią także rozmawiać z bardzo ważnymi ludźmi w tych organizacjach. Druga potrzeba dotyczy tworzenia więzi. W pracy handlowca to jest poczucie bycia potrzebnym, to jest dawanie rozwiązań, które faktycznie wywołują jakieś konkretne efekty. To jest posiadanie dobrych, wartościowych relacji z klientem i to poczucie, że nie jesteś jakimś tam podwykonawcą, tylko że naprawdę jesteś partnerem. Trzecia potrzeba dotyczy rozumienia. To jest zaspokajanie ciekawości i pojmowanie otaczającego przez nas świata. Handlowcy chcą rozumieć i chcą móc się rozwijać. Motywacja siada, jeżeli ciągle robimy to samo i w ten sam sposób, bo wtedy budzą się tłuste kociaki. I ostatnia z potrzeb to jest potrzeba obrony. Nierozerwalnie łączy się z potrzebą bezpieczeństwa i z takimi jasnymi zasadami gry, bo handlowcy chcą spa- sprawiedliwego wynagradzania i chcą mieć takie poczucie, że to wynagrodzenie faktycznie odpowiada ich pracy. Chcą mieć poczucie uczciwej oceny ich pracy. Zobaczcie, jak ważne jest zaplanowanie każdego z tych obszarów motywacyjnych na wypadek porażki.
Jeśli natomiast menadżer podcina skrzydła w każdym z tych czterech filarów, no to trudno się dziwić, że zespół się rozwala i że siada motywacja i że ta umiejętność podnoszenia się z porażki po prostu jest bardzo, ale to bardzo mała. Warto też pamiętać o tym, że jako menadżer masz dwa narzędzia, które możesz wykorzystać jeszcze w trakcie gry. Kiedy miesiąc się nie skończył, kiedy wciąż wynik możemy chociaż trochę poprawić. On może nie będzie najlepszy, może nie będzie zgodny z targetem, ale coś z tym możemy jeszcze zrobić. Zamiast odpalać stosik na czarownicę, czy też udawać, że nic się nie stało, warto jest pobudzać w zespole ducha walki. I taki duch walki możemy na dwa sposoby pobudzać. Pierwszy z nich to jest zmiana znaczenia danej sytuacji. Zastanów się, co pozytywnego może wyciągnąć z tej sytuacji, z tego case'u cały twój zespół. Nauczyć się? Okej, ale wiecie, to jest trochę banalne. A gdyby tak popatrzeć na typ klienta, z którym pracujemy, tutaj wykorzystujemy potrzebę przynależności. Albo gdybyśmy tak zainspirowali do większej aktywności w mediach społecznościowych naszych handlowców, żeby pokazywali fajne miejsca, które odwiedzają jeżdżąc do klientów, albo jakieś ciekawe wydarzenia, w których biorą udział. Tutaj powołujemy się na potrzebę zdobywania. Cała idea w zmianie znaczenia polega na tym, żeby cały zespół przestał koncentrować się na samej porażce, na myśleniu ojojo, nie udało się, jacy jesteśmy biedni, tylko na tym, żeby szukał nowego źródła inspiracji, a my jako menadżerowie możemy pomóc im odkryć to źródło. Drugi ze sposobów to jest zmiana kontekstu. Dzisiaj klient nie złożył zamówienia. No, no okej, no jakby to jest fakt. A gdyby spojrzeć na to z szerszej perspektywy, a jeśli dzisiejsza porażka, dzisiejsza nieudana rozmowa z klientem pozwoliła nam dowiedzieć się więcej o kliencie, co będziemy mogli wykorzystać w pracy z firmą z tej branży, albo w ogóle z tą konkretną firmą, ale w innych okolicznościach. Jeśli połączymy to z potrzebą obrony, zespół zaczyna omawiać case'y, zaczyna konfrontować się z trudnymi sytuacjami, których nie sfinalizowali i jesteśmy w stanie wyciągnąć wnioski i wspólnie dzielić się pomysłami, jak wykorzystać tę wiedzę w przyszłości. To idealnie łączy się oczywiście z potrzebą rozumienia, w której możesz tworzyć zespołami odpowiednie narzędzia, na przykład banki pytań, możesz tworzyć nowe sposoby odpowiadania na obiekcje. Bo handlowiec jest trochę jak sportowiec, ma mentalność takiego zwycięzcy. Jeśli uwaga skoncentrowana jest na porażce, to w takich warunkach bardzo trudno się wygrywa. Dlatego warto dostarczyć im nowych bodźców, które będą działać na zespół. Niestety nie ma jednego takiego narzędzia, takiego sposobu, które będzie zawsze uniwersalne. Co więcej, nawet w tym samym zespole, w tej samej firmie, na każdego człowieka w różnych warunkach będą działać różne bodźce. Dlatego warto wypracować sobie ich cały katalog i warto jest stosować je naprzemiennie, próbować, testować i patrzeć, w jaki sposób reaguje Twój zespół. Nie czekać na moment, kiedy no dobra, skończył się miesiąc, nie udało się, to może od pierwszego się uda, tylko próbować każdego dnia inspirować, motywować do działania, no bo handlowcy niestety, ale narażeni są na, para-, na porażki każdego dnia. Narażeni są na trudne sytuacje i w zasadzie codziennie w zderzeniu z klientem możemy powiedzieć, że kurde, coś się nie udało, z czegoś jesteśmy nie do końca zadowoleni. I jeżeli przekujemy to odpowiednio, to jest szansa na to, że kolejny cykl, czy nawet ten jeszcze, w którym mamy do zrealizowania jakiś target, będzie udany albo przynajmniej będzie lepszy. Mam nadzieję, że ten materiał przyniósł Wam sporo przemyśleń i inspiracji. A jeśli chcielibyście podzielić się pomysłami na motywowanie zespołów po porażce, to pamiętajcie, że możecie na mnie, do mnie napisać zarówno na LinkedInie, jak i, uwaga, też na Instagramie, gdzie właśnie buduję nawyk regularnego postowania. Trochę mi się to jeszcze nie udaje, więc mam nadzieję, że dostanę od Was nieco motywacji. Zostańcie do końca, bo jak zwykle na końcu kilka ciekawych e, informacji. Czas na małe podsumowanie. Przygotowując się do dzisiejszego odcinka, zastanawiałam się, czy aby na pewno to taki duch walki, taka siła, która się urodziła u Francuzów w ostatnich minutach meczu, to czy to faktycznie jest tak, że oni się jakoś super podnieśli i ekstra grali? Czy może po prostu jest tak, że to Argentyńczycy trochę spoczęli na laurach i byli przekonani, że pff, przecież w tej ostatniej końcówce dziesięciu minut to już nic nie może się zadziać i zwyczajnie stracili czujność. I wiecie, niezależnie od tego, co jest prawdą, myślę, że jedno trochę i drugie, bo oglądałam ten mecz i widziałam, co tam się dzieje, zresztą sami pewnie też widzieliście. Prawda jest taka, że sam świat sportu może być dla nas bardzo ciekawą inspiracją, bo często obserwujemy zjawiska, które pokazują nam, co może zrobić psychika z człowiekiem, z naszymi możliwościami, z tym, w jaki sposób funkcjonujemy, jak działamy. No bo z jednej strony ta nasza psychika to może być taki silnik o mocy siedmiuset koni i dajemy, ale z drugiej ta psychika to czasami są takie kleszcze na kole, które zostawiła nam Straż Miejska. I tak sobie myślę, że życzę Wam i Waszym zespołom, żeby tych drugich było jak najmniej, o ile w ogóle nie powinny być wykluczone.
Czas na trzy ogłoszenia, których, o których chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, ogłoszenia o pracę. Bardzo ciekawe i, i interesujące, dlatego że to są trzy ogłoszenia o pracę do firm, z którymi pracujemy doradczo jako Sellwise. W związku z tym, jak się pewnie spodziewacie, ułożenie procesów, sposób zarządzania, mierzenie, rozwój, znowu działanie i mierzenie, rozwój i tak dalej, i tak dalej. To jest coś, co jest wpisane w D N A każdej z tych organizacji. Pierwsza firma to jest firma, która jest producentem marki wody butelkowej, która sprzedawana jest nie, nie do hurtowni, nie do kanału biznesowego. Poszukujemy kogoś, kto będzie ją sprzedawać do firm, do biznesu. Nie tylko do firm takich jak hotele, restauracje, ale w fantastyczny sposób to rozwiązanie zostało przyjęte w takich firmach jak banki, jak firmy ubezpieczeniowe, czyli wszędzie tam, gdzie jest to wykorzystywane na spotkania z klientem. Woda jest naprawdę całkiem ładna, poza tym, że naprawdę dobra. To druga kwestia jest taka, że jest to wykorzystywane również we wszystkich firmach, które chcą zadbać o swoich pracowników. I jest to element um, po prostu, z którego mogą korzystać na co dzień z pracy. Drugiego handlowca szukamy do palarni kawy z Warszawy. Tutaj poszukujemy osoby, która będzie docierać głównie oczywiście do barów, do restauracji, do hoteli, ale także ta palarnia sprzedaje kawę również do B dwa B czystego i szukamy osoby, która podobnie jak w pierwszym przypadku będzie aktywnie pozyskiwać rynek na stałych abonamentowych klientów. Trzeci z handlowców to jest handlowiec, który będzie pracować dla firmy z Poznania. Jest to agencja pracy tymczasowej. I to, co jest ciekawe, to jest jedna z niewielu agencji, która ma naprawdę porządnie zbudowaną propozycję wartości. Bardzo mocno inwestuje w działania marketingowe i bardzo mocno skaluje swoje procesy, swój biznes. Stąd zachęcam, jeżeli znasz kogoś, kto mógłby być zainteresowany taką pracą, kto szuka w tej chwili, zapraszam w ogóle do odwiedzenia naszej strony internetowej w w w kropka hirewise kropka p l. Tam w zakładce praca możecie zapoznać się z aktualnymi ofertami, ale też po prostu zostawić swoje C V, jeżeli szukacie nowych wyzwań w sprzedaży i w marketingu. Chętnie będziemy do Was zaglądać i z Wami się kontaktować w momencie, kiedy będziemy mieć odpowiedni projekt dla Was. Obiecałam też ciekawe informacje i ogłoszenia w przyszłym tygodniu.
Nagrywamy bardzo ciekawy materiał z Rocket Jobs. To będzie duża, naprawdę bardzo ciekawa kampania promocyjna dla biznesu, jak rekrutować, żeby nie żałować. Pod tym samym tytułem już w maju odbędzie się konferencja, na której będę miała okazję wystąpić, trochę poopowiadać o tajnikach fajnych rekrutacji, takich, które przynoszą pozytywne efekty. Jeżeli natomiast chcielibyście porozmawiać trochę szerzej na temat dzisiejszego odcinka, na temat tego, jak zmotywować zespół, czy też jakiego menadżera sprzedaży zatrudniać do firmy, żeby potrafił radzić sobie z trudnymi sytuacjami, pamiętajcie, że na stronie internetowej w w w kropka hirewise kropka p l możecie znaleźć zakładkę Bezpłatna konsultacja i tam umówić się na spotkanie. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek. Pamiętajcie o tym, że potrzebuję motywacji na Instagramie i do usłyszenia już za tydzień.